Siemanko, z tej strony Gabio dziewięć pięć i gramy w grę Painkiller. Jesteśmy już na odcinku dwudziestym i zbliżamy się powolutku już do końca, bo dwudziesty czwarty będzie ostatecznym, jeśli chodzi o tą kampanię fabularną, ale później jeszcze pewnie dogramy Battle, Battle Out of Hell. A tutaj rozpoczynamy rozdział piąty, poziom pierwszy, pływające miasto i bierzemy się do gry. Muszę znaleźć każde tajemne miejsce, pojebało ich. Powiem wam, że tajemne... Fu. Że te miasto troszeczkę kojarzę. I kojarzę też to, że nie przepadałem z jakiegoś powodu za tą lokacją. Chyba był w pewnym miejscu jakiś głupi przeciwnik i źle się z nim walczyło. Zazwyczaj, jeśli z jakiegoś powodu nie lubiłem lokacji, to właśnie to był powód. Zajebista nuta. Nie puszczą. Uuu, jeb go. Można i tak. Dobra. Na shifcie ogólnikowo korzystam z tego. To jest jebane. Czemu co się stało? Szkoda dusz. Ale trudno. Dawaj duszę. Dawaj duszę szybko. Nie mam czasu.
No żeż... A, chuj wam dupę. Ewidentnie widać, dlaczego nie lubiłem tej mapy. Przeciwnicy są na każdym murku, każdej ścianie, w każdym oknie. Chujowo z nimi walczyć. Ale no to jest zajebista. Uuu. Jak dobrze kojarzę, jak czytałem na Wikipedii, żeby troszeczkę się doinformować, to za muzykę odpowiedzialna jest jakieś polska... Jakiś, jakiś polski zespół, o. Nie wiem, czy rockowy, czy metalowy akurat. Ale się spisali. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Gdzie jest jeszcze jakiś przeciwnik zaś? Tam się gnój schował. Ogarnięty. Chwilowo skończyła się muzyczka, ale czekam na następną.
Pojebało go. Czy ja mogę przejść? Tu, tu, tu. O, pff. Jebany. <laughs> Ale mnie zawsze te dupy strony. Chyba za bardzo się dałem zrelaksować tej muzyce. A. A ty dziady go.
Hmm, gdzieś wcześniej były hapsy. I z chęcią bym z nich skorzystał sobie najpierw. Chyba będzie. Tu na dole. O, tu, tu, tu. To i tam były. Czyli zamknięte jak dla mnie, szkoda. Bardzo szkoda. Trzeba się upewnić, że tu nic nie ma, ewentualnie, że coś tu jest. No, jest dość sporawo. Kurwa, dałem się zaskoczyć. U. Frajer jakiś jeden. I tam gdzieś jakiś jeden P S lata. No, a nie spadnie. Chyba to można iść różnymi ścieżkami, czy kichuj? Troszkę udało mi się hapsów odzyskać, więc jest bardzo fajnie. Oj, no pójdziemy tędy.
Bardzo chujowo idzie. Dobrze, na tym etapie nie zabronili korzystania z tej broni. Znaczy nie wymusili, żeby z niej nie korzystać poprzez... poprzez misję na, na kartę. Byłoby szkoda, bo dobrze się z tego walczy na tym etapie. Dobra, chyba wszyscy tutaj. Wreszcie. To... Co za chuj? Dobra. U, dobra, jeszcze jedno mogę. Niby szkoda naboi, z drugiej strony jest ich tyle, że się nie trzeba przejmować. Gdzieś ktoś jest chyba tam na górze, więc chwilowo się nie będę przejmował jeszcze. Tak. Zanim do mnie zejdzie, to minie, o ile w ogóle do mnie zejdzie. A ja sobie jeszcze chwilkę pozwiedzam. Dlaczego? Kurwa, jaki jestem zjebany.
Podwójnie. No żyję. To jest dobrze. No hej. Co tam? Nie żyjesz, co? Dawaj życie. Standardowo z głupoty wziąłem sobie ostatnią duszę, która była mi potrzebna i mogłem sobie wykorzystać demoniczną formę na kilku przeciwników, nie wiem, czterech było? Coś takiego. Standardowo, standardowa głupota. Dobra. Także tu mamy porozpieprzane. Teraz prawdopodobnie będzie trzeba wrócić tam, skąd przyszliśmy z samego początku. Gdzie się coś zamknęło albo otworzyło? Mm, mm, mm. Na dachu chyba. I jeb salto. Hmm. To jest tyle miejsc, w które mógłbym iść, ale dużo naboi. E, zostawię se. Mogą się przydać później. Albo nie muszą. Ale lepiej mieć niż nie mieć. U, będę żył. O, jest hubs. Wymarzony.
Jebany Ghost Rider. To dają... Czerwone dusze dają więcej hapsa. Bo aż sześć, a nie... A nie jednego. Ale mogłyby też dawać więcej dusz, a nie jedną. Też na plus jest to, że można się fajnie szybko nimi uleczyć. Dobra. No hej. Na. Gdzie jest przeciwnik? A tam jest. O, fajnie. Dobra, pokonani. Bo i kursor nie pokazuje i muzyka się skończyła. Niestety. Smut smutałkę. No i chuj. Trzech wyjebałem. Elegancko. Ale na górę i tak muszę wejść. Obadać, co tam jest ciekawego, bądź też nie. Ale przynajmniej sprawdzić. Tam jakieś chyba naboje są, ale też jakieś przejście, jakieś drzwi, może takie mniej interesujące. Jedno i drugie, tak. To będzie chyba tylko zejście. Korytarzyk z góry właśnie na dół. Tak. Czyli tymi bym szedł tam po prostu. To nie ma co.
Nie kojarzę, co to daje. Nadal. Nie wiem, czy nie jakieś zwiększone obrażenia. Tak by to, powiedzmy, miało chyba taki największy sens. Ale nie jestem pewien. Na duszyczki. A, tam jest jeszcze dwóch na dachu. Kliknąłem, już wiedziałem, co zjebałem. Głupiego. Dalej, kryku. Lel. Dobra. Mm, nie tym. Tym. Nie sięgnie. Dobra, trzeba się zbliżyć. Ej. Nice. Ewa. O. U. Dalej. Fajnie ich wyrzuca. O, ten dobrze ten przeleciał na to. Tam kogo zabiłem? Aż tak go wyjebało, czy co? No i nie zdążyłem. No zaraz pewnie będę pokonani. Jest szansa jeszcze się przemienić i powybijać w ładny sposób.
Mm. Nie zebrać duszy. Później będzie... No, jeszcze trzydziestu ośmiu przeciwników. Wydaje mi się, że w tym momencie zebranie, dobranie tych dwóch dusz będzie dobrym pomysłem. Szybciutko duszyczki. Apa! Bada boom! Złota zbroja, weźmiemy, skorzystamy. Głupotą byłoby tego nie zrobić. <laughs> Oni wbiją na zakładników, zajebiste. Czy nie zakładników, tylko ludzkie tarcze. Tak zajebiste. Jeden za mną. Nawet dwóch. Aż się wykrzywiłem w trakcie gry, nawet nie wiem od czego. Jakiś śmieć we mnie strzela, no? Chyba wiem, gdzie jest. No.
I G M O. I nice. Dobra, nie będziemy przedłużać, nie będę nie wiadomo czego szukał. Przechodzimy i kończymy etap. dwadzieścia siedem minut, dość długi odcinek. Przy z obrywką wyjdzie pół godziny, znaczy z gadaniem moim, całej obrywki, no. No, z miejsc tajnych nie szukałem, wiedziałem, że to nie ma sensu najmniejszego. Yy, bo są pochowane w mega chyba dobry sposób albo zły. Mm, dobrze są schowane, bo ich nie idzie znaleźć. Są mocno pochowane. Ale w zły sposób, bo ich nie idzie znaleźć. <laughs> Bo są za dobrze pochowane i czasami może jakoś problematycznie, może w jakiś specyficzny sposób. Dzięki wam za oglądanie, nie będę przedłużał tego odcinka już. Widzimy się w dokach na następnym odcinku. Dzięki, miłego dzionka, miłego wieczoru i na razie, hej.